Niestety żegnasz się z turniejem Enea Poznań Open 2025. Porażka w meczu ćwierćfinałowym. Czego dzisiaj zabrakło do pełni szczęścia?
Szczęścia? No właśnie szczęścia. <laughs> Że tak powiem, no pojedynczej piłek. Gdzieś tam mieliśmy pierwsze szanse w pierwszym secie, nie wykorzystaliśmy, to się potem odbiło na naszą niekorzyść. W drugim secie super zaczęliśmy. Można powiedzieć, zamknęliśmy fajnie seta, super tiebreaka rewelacyjnie zaczęliśmy, 4-1, dwa serwisy, no szkoda gdzieś tam jednej piłki pojedynczej. Potem kontrowersyjna piłka przy 6-5, no przepraszam, 6-4, no i to tak właśnie ucieka, nie? W debla jedna, dwie piłki decydują, czy to pójdzie w jedną, czy w drugą stronę.
No właśnie miałem zapytać o ten kluczowy moment tego spotkania, czyli tak kontrowersyjna piłka przy 6-4, o której mówiłeś, to chyba wydawał się taki kluczowy moment super tiebreaka, kiedy para rumuńska gdzieś was dogoniła, przegoniła, no i ostatecznie już nie oddała tego zwycięstwa w tym spotkaniu.
Zgadza się, ponieważ powinniśmy tą piłkę wygrać, a jednak w teorii wygraliśmy, a jednak tak naprawdę przegraliśmy. Więc zamiast wyniku 7-4 było 6-5 i znowu się na nowo mecz zaczynał. No nie wiadomo, dostali tak naprawdę prezent, piłkę za darmo, więc się nakręcili i potem super dwie piłki zagrali. No i niestety, no, na naszą niekorzyść.
Wczoraj mówiłeś o bardzo gorącym dopingu, dzisiaj jeszcze więcej kibiców i jeszcze głośniejszy doping. To na pewno gdzieś was niosło, bo i dopingowali ciebie i oczywiście twojego kolegę z pary.
Tak, nie, kibice robili naprawdę niesamowitą robotę, super było grać, no, dawaliśmy się tyle, ile mogliśmy tak naprawdę, więc młodsza część tam zapełniała cały czas, gdzieś tam doping, starsza też się podłączyła, no i o to chodzi, no jak jesteśmy w Polsce, tak mało Polaków gra w tenisa, to właśnie takie wsparcie, o to chodzi, więc no rewelacja naprawdę, aż miło się grało w tenisa.
A jeśli chodzi o was, jakie plany na najbliższe tygodnie?
Żadnych planów, <laughs> nie, żartuję, tak naprawdę treningi i z takim Polakiem Piotrkiem Matuszewskim próbujemy się dostać na Wimbledon, więc aktualnie z Wiktorem zawieszamy współpracę.